Powinno być normalne, że oczyszczalnia powinna pracować w taki sposób, że powinny być lepsze parametry niż w rzekach, na przykład jak nasza Pilica. Dlaczego te ryby i dlaczego one żyją? One są już drugi rok. To jest jakby przyjemne z pożytecznym. Jak Państwo zwrócili uwagę na kanały, one zarastają glonami. My to czyścimy i chciałem wykorzystać naturalny sposób czyszczenia tych kanałów, wykorzystując przede wszystkim amury. Drugi rok, ryby tutaj są, jest ich w sumie wszystkich około 200-300. Przede wszystkim zwracamy uwagę na amury, bo one są najbardziej tutaj pożyteczne, one najwięcej tutaj nam czyszczą te kanały. Ja też chciałem udowodnić, że można na oczyszczalni osiągnąć takie parametry, że ryba drugi rok. I jak Państwo zwrócili uwagę, te ryby były dwukrotnie mniejsze. Jeżeli mówimy o tych kolorowych, one mają tutaj potężne ilości pokarmu, mają idealne warunki, bo te ścieki już po oczyszczeniu, one są mocno natlenione. Żyje tutaj dużo organizmów na dnie tych kanałów i powiem tak, że no, daje to gwarancję, że oczyszczalnia mimo stanu technicznego i zaawansowania powiedzmy z drugiej połowy XX wieku spełnia te parametry najostrzejsze, jakie mogą być w Polsce czy nawet w Europie. No nie ukrywam, że jak byli przedstawiciele Unii Europejskiej, no nie ukrywam, była satysfakcja, że no, potrafimy też w tej dziedzinie jak ochrona środowiska małymi nakładami finansowymi zrobić coś naprawdę ekstra. Chciałem powiedzieć, że nasza oczyszczalnia przyjmuje potężne ładunki. Mamy tutaj wokół sporo przemysłu związanego z przetwórstwem drobiu, potężny zakład Roldrob i także mniejsze prywatne przetwórnie drobiu. I te ładunki naprawdę są potężne. Dlatego no, jest pełna satysfakcja, że od prawie 6 lat utrzymujemy takie parametry. Nie ukrywam, że mieliśmy tutaj takiego nieproszonego gościa, wydrę, która no, znalazła tutaj niezłą spiżarkę. I dobrze, że <laughs> udało nam się ją zlokalizować i wypłoszyliśmy ją skutecznie, ale troszkę amurów nam no niestety <laughs> zagospodarowała. No ale z przyrodą się nie walczy, raczej staramy się, żeby tutaj była, jak to się mówi, równowaga w naturze i no ale poszła, ale no nie ukrywam, bo jesteśmy tutaj na skraju Puszczy Spalskiej, w dorzeczu trzech rzek Pilica, Czarna, Wolbórka. No to są piękne tereny, więc taki intruz pod ochroną no, jest realny, a na razie spokój.